To leć.
Wywołtować Troja. Dobra, wywołtować Troja. Okej. Wywołtować Troja. Wywołtować Troja. Dobra. Okej, to chyba easy powinno być, nie? Dobra, spokojnie. Easy.
Pam, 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 pam.
O,
To zwierzak leży.
Dobrze, dobrze.
Zwierzak
Wiem, że ktoś umrze.
Biedny rozwalony jest.
Poszło.
Hadesiak stał na jego ciele, to on go
Chyba nie że martwi widzą rolę, nie?
Aha, no to
A my mówimy tutaj czy w grze, k***a?
No tutaj,
Nie, bo
na tu gramy, to raczej
Discordzie. Bez voice chatu, no mówię.
Bez voice chatu.
A, ja w grze tam darłem.
To nieźle, Jenkins, że ty pierwszy stałeś na jego ciele, ale okej.
Ja pierwszy nie, ja nie stałem pierwszy.
Dobra, ty pierwszy stałeś.
A ja mogę spytać, gdzie to się zadziało?
Obok ten...
Widzowie,
No, to tutaj,
Jak masz medyka, jak masz jak wchodzisz do medyka, nie?
czekam na mój moment, żeby powiedzieć, że to Troy.
W sensie tam z dworu na medyka, nie?
Czyli, że Blitzcrank zabił Malphite'a.
Czyli rozumiem, że na 100% możemy wykluczyć ekipę z Mida. Ja włączałem światło, potem Juna przybiegła, ekipa z Mida była.
Nie no, Hadesiak tam stał.
Blaszka poleciał chyba paliwo robić.
No to jest słowo przeciwko słowu, Jenkins.
Nie, bo ja ciebie widziałem, więc to nie jest słowo, tylko słowo plus oczy.
A, rozumiem.
Ja ciebie widziałem tam, to ty zabiłeś.
A widziałeś, jak zabijałem?
Nie, tego nie widziałem,
Może to będzie
Lecimy.
Ale
Ja bym zagłosował na blachę ogólnie.
Ciszej voice chat, dobra.
Generalnie no blacha biegł kawałek za mną, to raczej nie mógłby być
No to
A ja chyba wiem, kto jest killerem, ale jeszcze nie powiem.
Jaka tu dedukcja poszła, że to ja mogłem być, bo się odezwałem, to jest
Blaszka skip.
Z racji, że padł zwierzak, to można
Czat.
Jest szansa, że to Bo tak przeskoczył
Spokojnie, spokojnie. Egzema, czat, wszystkie role są podpięte, jak najbardziej.
To może być blacha.
No nie, no bo to
nic, zginął jak kamień w wodę.
Runda. Dobra, jak zrobić, żeby powiedzieć, że to Troy, żeby nie było podejrzeń? Powiem, że wiem, że jest wampirem i wszyscy pomyślą, o kurwa, serio jest wampirem? I wiecie, i wtedy, i wtedy, i wtedy, i wtedy, i wszyscy pomyślą, ja pierdzielę, no way, naprawdę?
I'm glad you came along.
Czy można głośniej Angelę? Można. Zaraz zobaczymy. Była matka i poszła, ktoś się chyba wjebał. To się wjebał, Pawlos się wjebał. <laughs> Tu się więcej osób wjebało, bo jeszcze Neuracht mówi, że zaraz będzie. Ty, ja zapraszam 12 osób, a mamy 15, ale okazuje się, że dwie osoby zaproszone <laughs> nawet nie mają slota, co jest? Dosłownie... Ty kurwa. O, o, o! Witam, witam, panie duchu!
Medium, medium. Czy on kurwa wie, co robi? Angelka. No to ja kurwa. Ona biegnie w drugą stronę.
To ciało!
To był Blaszka.
A.
To są jakieś powiązania z dupą, bo co Bodzenki powiedział?
Dobrze,
ja pierdzielę.
Nie, ja w tamtej rundzie żartowałem, żeby nie było, nie?
Widział, co widział.
No dzięki tam,
Święte słowa Hadesia, jak od ciała odbiegała Angela 35.
Nie.
Ale ja nic nie powiedziałem.
I poczekaj, zanim zaczniesz skakać, to zrzuciła się na blachę, a blacha Którego też widziałem.
Dobra, ogarniemy zaraz slocika. Na spokojnie.
Padało jak blacha.
Dobra, czyli co ustawić, widzowie? To, żeby po śmierci było widać rolę. No nie?
A gdzie to ciało znaleźliśmy?
To, żeby po śmierci było widać rolę, to trzeba ustawić. I coś jeszcze na razie?
Jest to ciało Pawlosa, nie Ewrona, bo było ciemniejsze.
Na razie chyba, na razie nic, na razie nic.
Ja nie powiem, jaką mam rangę, dlatego zapieram od razu, ale jakby najbliżej tego ciała w momencie, gdy padało, był Blaszka.
Ja też nie powiem, jaką mam rangę.
Przeciągam.
Ja powiem.
Angelka! Możesz się odzywać, bo cię przeniosłem.
No, to?
Jesteś medium! Zabili mnie! Masz strzałkę do mnie, a ja do ciebie, a ty ode mnie
No bo ja pomyliłam strzałkę twoją ze strzałką do taska, wiesz? No.
Angela, my się nie dogadamy. O kurwa! Nieważne. Phantom moment, widzowie! O kurwa, jak zrobię taski, to wygrywam. Wicked, wicked, wicked! Pyk, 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 pyk. Bo ja nie mam Tokio Drifta gotowego. Ajajajajajaj. Nie, nie wyklikajcie mnie! O Jezus, dobra, nie byli kile. Dobra, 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 spokojnie. Ewron, dlaczego Among? Bo są nowe mody, a jest update do Amonga i tak przydałoby się trochę urozmaicić. Patrz! Jak się nie ruszam, jestem niewidzialny, widzisz to? Patrz! Pyk! Nie ma mnie. Pyk! Nie ma mnie. Pyk! Widziałeś to? 1, 2, 3, 4, 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... O.
Witam serdecznie.
Cześć.
Więc tak, dziwna, dziwna, dziwna sprawa. Dziwna sprawa.
2 na 9, Phantom!
Exi, powiedz mi proszę, gdzie byłeś, mniej więcej
Dobrze, dobrze, czat. Niech oni się zabijają wolno. Tak, Dobra, teraz Tokio Drift.
Okej, dobrze. Uwaga.
Był Smarty tam ze mną.
Tokio Drift.
Informacja wygląda w taki sposób. Albo ktoś zatruł Norfa, który był jakimś morflingiem, w coś się zmienił.
Ej, czat, a da się zrobić tak, żeby ludzie mieli skrzela i oddychali wodą? Jak to jest, że ryby Wiesz, o co chodzi? Da się tak zrobić?
Właśnie przed chwilą Jenkins leciał na lewy reaktorek u góry. Potwierdzisz to?
Generalnie Smarty może mnie potwierdzić, bo Odmienił dawno, nie?
27 lat? Ale legit?
myślałem, że Potwierdzenia wysyłam screena.
Nie.
Tak, ja to byłem z lewej, no.
Okej. Więc teraz Przekażę tyle informacji, że prawdopodobnie North mógł być...
staniemy się rybami. Przeżycie Angelka?
Czy to powinno tak być, że jak jestem detkiem, to nie widzę innych ran?
Nie. Zaraz to naprawimy, bo jest tyle ustawień, że ja już nie wiedziałem, co się dzieje, nie? A wiesz, o co chodzi. Dobra, przenoszę cię. Jol.
No,
Kocham was, widzowie.
To powiedział?
Ludzie mają oskrzela.
Ty farfoclu,
Ludzie mają oskrzela?
I nie mógł to też być Smarty, bo Smarty był przy kabelkach przy specimenie, nie?
No ja robiłem teraz tam przy medzie laboratorium kabelki.
Ej, czat, a czaicie?
Mojego kolegę.
Jakie to by było gdyby ludzie nie musieli oddychać? Rozumiesz? Po co jest nam tlen? Useless. Czat, wyobraźcie sobie, to jest jakby, to jest wymóg, admini zgliczowali się. Bo zobaczcie, zrobili wymóg losowy, nie? Typu, po co ja mam to robić? Jakby, wiesz, o co chodzi? To jest jakby na przykład ludzie musieli skakać co minutę, bo inaczej umrą. Huch? Wiesz, o co chodzi?
Po prostu North zginął mi pod nogami.
Nie.
Mam inne podejrzenie pewne, ale to później się ewentualnie wytłumaczę.
Ja z tym
Dobra.
To jest rola, która może
Bo wiesz, o co mi chodzi?
Tak,
wiesz, o co mi chodzi?
Okej.
No, Poisona.
Wszystkie role są na Town of Us. Można sobie poczytać o rolach.
Dzięki, przetłumaczone bardzo ładnie.
A dziękuję. Ja to robię, ja to robię. Moje IQ spada od słuchania ciebie. Bardzo niemiło. Dobra, widzowie.
Uff.
Lecimy, k***a. O nie, nie, nie. Idę tam. O k***a, konkurencyjny duch. <laughs> Dwa duchy. Wicked.
Dobra. Nie, dzięki, Salmary. O kurde, niedobrze. Aj! Czat, już prawie, już prawie, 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 prawie.
Bardzo ciekawe.
Prawie, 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 prawie.
Ciało było... Znaczy...
Hej Kamilku, właśnie wiem, zastanawiam się, że już banda tylko gdzieś grasz w Amonga.
Czy mógłbym was poprosić o wasze lokalizację?
A Hadesiaka
Upload.
Mnie, no.
No. Ja byłam
Ja z Joną i z Hadesiakiem byliśmy.
Tak.
Ja
Czekaj, pomogę. Hadesiaczku? Wiesz co, jak cię wyrzuciło, to możliwe, że nie masz ustawionego modet EU, albo po prostu cię wywaliło.
Wiesz co, ja znaczy chyba nie mógłbym się połączyć chyba, jakbym nie miał, nie?
A, Masz rację, no dobra.
Więc, no.
Okej, to pewnie po prostu, no wiadomo, dobra. Elo.
Dobra.
Stronie storage'a chyba.
Ale śmiejesz się, czemu się
Dwa taski, widzowie, i wygrywam.
Lewej strony.
Panie Bożu!
Więc od razu wam powiem więcej, jak
Ale mam dzisiaj ADHD.
Robił sobie robił śmieci na
No
Te głosowania muszą być krótsze.
O2 w lewym dolnym rogu.
Skracamy czas głosowania, widzowie, jeszcze.
Ja sobie poszedłem zrobić butlę i wychodzę z tych butelek i on dosłownie przy tych śmieciach dalej leży.
Skracamy czas głosowania. Martwi widzą rolę, skracamy czas głosowania. Te rzeczy robimy.
Chodziło mi lewą stronę storage'a, że przy drzwiach wejściowych, tam gdzie jest paliwo.
Radykalny! Tonight we fight! Yeah, yeah!
No, że wyjście jakby z niego, o to mi chodziło.
Dziękuję bardzo, Radykalny, i modyfikacje. Modyfikacje. Dobra, dobra.
No dobra, z osób, które możemy się potwierdzić co do tego killa, to ja wiadomo, jestem podejrzany, bo drugi raz jestem przy killu.
Zacha prowadzi grę i on jest killerem pewnie.
Jest, Teoretycznie to jest Juna, Hadesiak i...
To jest właśnie ta sprawa. Szybko, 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 szybko.
Bo ja byłem na lewo
Dzięki się śmieje, on jest jesterem.
Tak, kontrola, co dzisiaj jedliście na obiad? Kontrola, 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 kontrola.
To nie wiem, jak uważacie, ja nie mam na razie żadnych typów więcej.
No, czyli Kenon.
A ktoś wie, że jakieś podejrzenie?
Ej, ale Kenon jest dobry.
Maka?
Kenon, ty
Mogę nawet powiedzieć, jaki kolor roli ma Kenon, jak chcecie.
Kenon jest dobry, Kenon jest dobry jednak.
Dobra, nie
jest jesterem, dobra.
No jest.
Kenon, masz rolę koloru takiego jak Owoce, takie pomarańcze, dobre takie coś.
Lecimy!
Nie potwierdzę.
Czyli pomarańczowego, tak?
Nie, bliski temu.
A jakie pomarańcze mają kolor?
Różowy.
A.
Miłe mogą być zielone.
Dobra, pyk! Czat, ja to wygrywam. Ja to wygrywam. No way.
Nie! Nie, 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 nie! Nie! Nikt we mnie nie... Nie! Nie, no kurwa, błagam.
Dobra, o czekaj.
Tam byłeś ostatnio, czyli to ty go
Dobra, poczekaj. Dobra, dobra, dobra! Kenon jest czerwony! Bo ja mam rolę, o której nie mam pojęcia. Kenon jest czerwony, jestem
czerwony.
Kenon i Pawlos.
Kenon jest czerwony, bo ja zabiłem tego
Radykalny!
Mówiłem.
ducha.
Ej, dobra, ja mogę skolować, jaką rolę mam i kto mam.
Dobra, to Kenon.
Mam Guardian Angela, miałem to taki Kenona, Kenon miał żółtą, pomarańczową rolę, teraz jest czerwony.
Ja miałem Imitatora, nie wiem, co on robi.
Ale może jest jakiś neutral.
Jest lekki sus na Jenkinsa, jeśli nie wygramy teraz.
Jest jakiś killer Prey albo ktoś traitor.
Nie,
A co robi Imitator?
Kenon albo Kisiu, bo Kisiu był z prawej strony.
Może przejmować rolę zmarłych crewmate'ów.
Kisiu był z prawej strony w laboratorium, gdzie wcześniej był.
Kenon!
Proszę, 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 Prejgę. Panie Jezusku.
A Jenkins się broni, czyli też Jenkinsa trzeba
Pyk, pyk, pyk.
Nie, no, po prostu ciebie tam widziałem.
Proszę, gra się nie zakończy, widzowie, wierzę w to. Gra się nie zakończy.
Nie ma za co.
Unlucky.